Okidoki, wszystko się ładnie nagrywa, dobrze. I wszystko się ładnie przegrywa. Ja. Idealnie. No czołg. <laughs> No fajnie. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo? Strzel z moździerza w czołg. Z moździerzy moździerza. Nie wiem, jak to się odmienia. Strzelaj w czołg. Nie w tym sensie, kurna. Strzelaj z tego w czołg. Aha. Gdzie jest czołg? No miał czołg na wsparcie przyjść. Przyjechać raczej. No gdzie on jest? Nie ma go. No nie ma czołgu. Czołga, czołgu. Whatever. No. Zniknął. No widzieliście, że zamawiałem. Nie, jest, czuję się oszukany. Gdzie jest mój czołg? Gdzie jest mój czołg? Nie ma czołgu. Dobra, to wiem, co zrobię. Rzucę granatem w ten czołg ich. Niech ktoś tam się hopnie i rzuci granatem. No, lecisz. Zobacz, czy, czy mu się uda. Nie, nie uda się. Lećcie w to. Artkę i przywalcie mu. Tamtemu. Okej. Chyba się nam nie uda. Tak mi się wydaje. Kurczę, znowu złapał przewagę. Fajnie, że mnie nie widzi. On w ogóle nic nie czuje, że, że go tam w niego strzelam, więc... O, dopiero teraz poczuł. O cholera. Jeden shot. Już po mnie. Padł? Nie, nie padł. O cholera. Ty na co on, on się tak szykuje? Tak się patrzy na mnie? Chce mnie wystraszyć? Może? Strzeli w ogóle chociaż raz we mnie?
No i nic. Okej. Dobra jest. I nowy czołg. Dajesz. Na kilka czołgów będziemy lecieć. Lecz się i tutaj powinien być taki monster typowy. Taki mocny czołg. Tak mi się wydaje. Dobra, to piechotę to wiadomo, wystrzelamy. Nie ma tego monstera, gdzie on jest? Okej, tam ci się trzymają. Tu dam. Dobra, ty nie, ty tu jeźdź, bo ten sobie już tu poradzi. On potrzebuje wsparcia piechoty przede wszystkim. Mm, piechota będzie ustawiona w ten sposób. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak jest, to szczerze to jest do dupy, ale trzeba być optymistą. Ruszcie tyłki, bo będzie zaraz po czołgu. Okej. Tutaj stoją. Czekają. Tu ładnie się ustawili. Tam ich więcej. Może tu? Oj, zobaczcie, co tu kurna jedzie. Kolejny. Do zabawy. Wyjedźmy już po niego. No i świetnie. No strzel. No strzelaj. Ty. Ruszaj się. Tu. Ajej. No, jaki kurna cholera. Cholera. Jaki on kurna silny jest. Ten ruski czołg. Radziecki. No jedź tam, podjedź, kurna. Na co czekasz? Co? O kurna, z górki.
Jezu, jaki on jest straszny. Dostał. Znowu dostał. I przegrałem. No świetnie. Ten jest unieruchomiony, więc... Pff. Nie ma załogi. Aha. Czyli mogę sobie tych wpakować. Cześć. Ups. <laughs> Dobra, to nie było zbyt mądre. Poczekajmy na jakiś mocniejszy czołg. Maybe. Na tego może. Poczekamy sobie i wyrwiemy go z powierzchni ziemi. Tego radzieckiego. Cholera. Mocny jest. Ale ja ten bym chciał panterę sobie wziąć. Później. Okej, chodźmy. Jedźmy raczej. Ale po nim jest, patrzcie. Jak leci. Jaki duży. Czołg ciężki. A, a ten nie ma jak prze-, ten, przejąć E, A. Wiecie dlaczego? Bo on nie ma piechoty w ogóle. Ma tylko ten czołg. No bez jej. Co to ma kurna znaczyć? Przecież on raz strzeli w niego. Aha. <laughs> Spoko. Ugaście. Ugaście. Co, on nie jest już zdatny do użycia? Take. Napraw. Przejmują? Nie. Kurde. No, jestem już na przegranej pozycji, coś tak myślę. Jak to naprawić? Okej, to tutaj zrobię może koniec tego filmu. Nie wiem, czy będę dokończał ten gameplay. No to cze.